Pewno słyszeliście już dawno o takim micie, że nie da się złożyć kartki więcej niż 7 razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Złożyłam 7 razy. No ale kto powiedział, że to ma być składane? Gdyby się pytali, czemu nie używam drugiej ręki, bo trzymam nią tablet. Kto powiedział, że trzeba to składać tak o równiutko, o. No wiecie jak. Ja tak nie złożę raczej jedną ręką. Ale kto tak powiedział, że tak to trzeba składać? O, nawet nie liczyłam. To pa.